A więc siemaneczki, myszki, ja jestem TheVorVin, a dzisiaj zapraszam na Jest Oszustem. Robimy na jakimś dziecku, może coś się uda zrobić, więc zapraszam na Jest Oszustem. Widzimy się tuż po intrze. No dobra, no to chodź tutaj gdzieś kopać.
Halo?
Ej, a jak masz na imię, ziomek?
Michał.
O, cześć, a nazwisko?
Nober.
O, a ile masz lat?
10.
A, takie pytanie, a jak tam oceny w szkole? Dobrze? Bo ja mam...
A no wiesz, nauczycielkę pobiłem i w ogóle.
A, pobiłeś?
Dałem nauczycielkę i w ogóle.
O, no to ładnie, no to grubo.
Widzisz, ja tutaj same szóstki dostaję z angielskiego, to wiesz.
No. No czemu takie dobre oceny?
Mówisz?
A czemu takie dobre oceny?
Bo jestem koksem z angielskiego i w ogóle.
O, aha, no to... A masz kanał na YouTube?
Mam.
Ile subów?
Tam mało. Ma co się chwalić.
No dawaj, dawaj, ja powiem, ile ja mam.
Ja mam
Przerwało ci coś, ile?
3.
A, 3 suby. Jakbym tak mógł cię poprosić, to trzymaj trochę dłużej ten guzik, nie? Na tym spiku. Bo trochę przerywa.
Raz?
Trzymaj trochę dłużej ten przycisk na tym spiku, nie? Jak mówisz coś. Czyli masz, Michał, lat i masz 10 lat, tak?
No tak.
A oceny jak miała? Dobre?
Mówisz?
Oceny jak tam, bo wtedy cię przerywa.
No dobrze, no dobrze, wiesz.
No to dziwnie.
Ogólnie ja tam zdałem nauczyciela.
<laughs> Jak? Nie wierzę w to. No to dobry szacun. Ty, to ja cię muszę wyjaśnić.
Widzisz.
Nie no, sorry, nie. Ej, sorry, sorry.
Ej, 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 ej. Ej, ty, ty.
<laughs> Sorry, nie. To był taki żarcik. Przecież gdzie ja będę ziomka bił z gildii? Przecież my tu razem gildię będziemy zakładać, nie ziomek?
No, nie wiem.
Czemu nie wiesz? Ej, tepłem cię?
Dobra, dawaj, tepaj. Jeszcze nie topnęliśmy, bo jesteśmy podczas walki.
A no właśnie.
Coś?
A dasz mi donata?
Co?
A dasz mi donajcika? Czy donate?
Dobra.
No to okej. No to łap te itemy. Ile miałeś koksów?
Dwa.
O Jezu. Ej, ty nie klep mnie.
Ja mam lagi, czy ty?
Chyba ty. O, sorry.
Ej, czekaj, bo ja mam lagi.
Okej.
Ej, czekaj, bo ja nie wiem, co ja robię, XD.
O.
Siema. Ej, ty masz premium?
No mam.
Ej, ty, pokaż skina. No chodź.
Nie, nie będzie widać. Mi się usunął.
Ej, no nie, będzie, zobaczysz.
Ale mi się usunął.
Ale nie, no chodź, zdejmij se to.
Ale patrz, mam Alex, widzisz?
Ej, no? Co się stało?
Prawdę. Oszust.
Nie.
Oszusta zrobiłeś.
No nie, sorry, aura mi się odpaliła.
Tak.
No serio, sorry. Zaraz ci tej temy oddam.
To oddaj i ty.
Okej. A co tam jeszcze powiesz fajnego? Ziomek.
Za bardzo nic. To mogę powiedzieć, żeby ci tam na oszuście zostawili łapkę w górę.
Jakim oszuście? Ja tam nie robię oszusta. Ja tam nawet nie wiem, co to jest kanał na YouTube. Nawet nie wiem, jak się zakłada.
No przecież...
No serio nie wiem. Kurde, aura, sorry.
Znam cię z YouTube'a, Vorvin.
Ta jasne, nie wlewaj so. Ja z YouTube'a no nie wiem, jak się kanał zakłada. Serio.
Tak, na pewno.
Nie no, serio, tepnij się, oddam ci temy.
Jakoś mnie zabijesz przed chwilą.
Nie no, serio, przez przypadek. Przez przypadek. Dobra, jesteśmy podczas walki. Czekaj, zaraz następnie.
Ech, dobra, teraz.
Jeszcze, muszę poczekać. Teraz.
Teraz.
Ej, ale mnie nie bij, serio. Bo ja ogółem mogę takiego didosa ci wywalić w kompa, nie? Nie żartuję. <laughs>
Dobra, dasz mojej ty?
No, się daje, tylko czekaj.
Tutaj w ogóle.
No, spoko, spoko. Ej, patrz. Zabawiłem się w taką... Nie no, tutaj admin lata, dobra, myślę z tym. Zabawiłem się w taką zabawę, nie? Patrz. Skaczesz, skaczesz i ja wylosuję to coś, to tym cię uderzę. Ale raz, okej? Skacz, skacz.
Mieczyk wylosujesz.
Mów stop.
Ej, jak stop powiem, tak?
No. Mów stop.
Stop. No ej!
<laughs> Sorry. No chodź, <laughs> tepnij się.
No.
Czy płaczesz?
Weź.
No nie płacz teraz.
Nie bij mnie. No.
Cicho, tam dziecko, bo ja cię wyjaśnię. Ej. A daj mi twoich rodziców, pogadam sobie z chęcią z nimi.
To.
Bo tam mówisz, że tam nauczycielkę zaliczyłeś, no trochę gruba akcja.
No i co? Oni o tym wiedzą.
Że zaliczyłeś? Nie wierzę w to. Daj mi ich.
Nie, teraz nie mogę.
Dawaj, tepaj się teraz.
I zabijesz, tak?
No, a jak? Nie żartuję.
Ale daj mi i ty, no. Tak.
Okej. Okej, to zaraz dam ci itemki. Ale niedługo robię swojego teksturpaka, chcesz? Czy nie? Mojego teksturpaka.
Czekaj, bo cię przerwało.
Bo niedługo robię swojego teksturpaka.
Przerwało cię.
Czy chciałbyś mojego teksturpaka dostać?
No, fajnie by było.
Ej, właśnie, ej, ty ziomek. Jak ty niby mnie znasz z YouTube'a, nie? To chodź nagramy coś razem na YouTube'a.
Dobra.
To ty dawaj, ustawiamy się razem. Ty tutaj, nie? A dawaj, z drugiej... Dobra, trochę to kiepsko. Dobra. Siemanko, czekaj. Siemaneczki, ziomeczki, ja jestem TheVorVin, a dzisiaj z nami jest Palik, przywitaj się.
Siema.
A dzisiaj będziemy robić moje oszustę.
No.
Więc, ziomeczki, zostawcie lajka w górę, komentarz, suba, no i...
Chyba w dół.
Tak, w dół dajcie mi, <laughs> nie no, dajcie mi suba, komentarz, lajka, no i ten dzwoneczek, żeby wam powiadomienie przyszło. Więc widzimy się w następnym odcinku, strzała!